Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w nowej miniserii na moim kanale. Nazywam to miniserią, ponieważ myślę, że spokojnie wyrobimy się poniżej dziesięciu odcinków. Oczywiście nie będę dla was ogrywał całego Assassin's Creed Syndicate, a jedynie dodatek D L C zatytułowany Kuba Rozpruwacz, czyli oczywiście Jack the Ripper. Dlaczego zdecydowałem się na taką miniserię? Powód jest w miarę prosty, słuchajcie. Ja bardzo lubię, kiedy w grach przygodowych, w grach, które em, domyślnie nie są nastawione na strach, pojawia się pewien wątek strachu. Świetnym przykładem niech tutaj będzie e, pamiętny rozdział z odświeżonego Thiefa, albo em, sceny z nowych przygód Lary Croft, albo e, epizody ze Scarecrowem z Batmana. To były zawsze te chyba najfajniejsze i najbardziej zapadające w pamięć rozdziały. Stwierdziłem, że warto będzie wam pokazać, jak wygląda to D L C. Ja będę ogrywał je na ślepo, więc myślę, że czeka nas e, sporo wrażeń. Pozwólcie, że rozpocznę.
For twenty years, after the assassins defeated the Templars in London, the city enjoyed a certain peace until the Autumn of Terror. In eighteen eighty-eight, London is plunged into shadow and fear by a series of gruesome and unsolvable murders. The brothels of Whitechapel seem warm and safe by comparison to its streets, where prostitutes are being mutilated and left on grotesque display for the world to ogle. Jacob Frye hunts the elusive killer to bring an end to the terror of Jack the Ripper.
Get a move on, Mister Finch. This is the story of a lifetime.
Mister Weaversbrook, I know you have more of the Ripper's letters.
I told you to stay away from me.
Stop publishing his letters. You've turned an unknown miscreant into a legend, and that's exactly what he wants.
Jacob! Thank God I found you. It's the Ripper. He's done it again.
Ten młody mężczyzna to oczywiście Jack Fry, Jacob Frye, przepraszam, jeden z dwóch głównych bohaterów podstawki.
Katie! Oh, he can't. No, he can't have. And Lizzie! Not both. Not in one night.
Nellie, remember what I said. Now go.
How many more assassins must die before you see the truth?
Only one more, Jack.
Okej, to co zobaczyliśmy teraz jest już na samym starcie bardzo zastanawiające, bo
You should have believed, Jacob.
Jack użył swojego e, zmysłu, żeby zobaczyć ukryty znak na ścianie.
Now I will hunt you down.
Ale jeśli ja dobrze rozumiem świat, w jakim e, żyją asasyni, to tylko inny asasyn mógł pozostawić taki sygnał.
I know you're there, Jack. The Master of Terror's afraid to show himself, is he?
Wow, jesteśmy Kubą Rozpruwaczem, wyobraźcie sobie.
I am your shadow, Jacob.
Wygląda to troszeczkę jak... E, jak e, jakiś, nie wiem, wiktoriański Scarecrow z Batmana. Mamy śledzić Jacoba. Kolesie widzę chcą mi wchodzić w drogę, ale chyba sobie odpuszczą. Typowa dla serii misja ze śledzeniem. Jacob co prawda zobaczył mnie kątem oka, ale chwilę się porozgląda i zaraz ruszy przed siebie dalej. Aha, pościg, dobra, chyba o to chodziło, sorry. Totalnie nie wyczułem, byłem pewien, że...
I will gut every last one of you if that's the quickest way to you.
że nie może mnie zobaczyć. Zastraszanie. Terror, jaki Kuba sieje w Londynie, oparty jest na wykorzystanym przez, e, przezeń strachu. Jedynym, jednym ze, zastos- ze, ze stosowanych przez Kubę narzędzi zastraszenia jest silne powalenie. Jeżeli przeprowadzisz się do końca, przerazisz każdego przeciwnika, który to zobaczy. Przytrzymaj kwadrat, tak jak przy tradycyjnym zabójstwie, aby zastosować silne powalenie. Postępuj zgodnie z poleceniami, aby je ukończyć. Czyli cóż, znaleźliśmy sobie ofiarę w tłumie ludzi i będziemy dawać popis siły. Okej, połączone jest to z Q T E i totalnie brutalnymi wykończeniami.
Come on, you monster! Let's be done with this!
Okej, wszyscy zgromadzeni faktycznie zaczynają przede mną uciekać, ale nie za bardzo wiem, jak ma mi to pomóc w pościgu Jacoba.
Run all you like, Jacob. I will catch you.
I need only follow your scent, the scent of a wounded animal.
Swoją drogą te granaty dymne Jacoba chyba troszeczkę się zmieniło od czasu, kiedy sam w to grałem.
There is nowhere you can hide from me.
Ponieważ dają jakiś, jakiś dziwny efekt. Widzieliście, taka zielona poświata się robiła. To nie jest normalny sposób działania tych granatów dymnych. Ehm, dobra, system zastraszenia. Wrogowie reagują na grozę rozpruwacza na trzy sposoby. Spokojem, zaniepokojeniem oraz przerażeniem. Działania zastraszające budzą w przeciwnikach niepokój, następnie zaś przerażenie. Możesz wpływać na stan lęku przeciwnika za pomocą narzędzi zastraszenia, takich jak na przykład okrzyk śmierci lub kolce. Okej, najpierw ich. O wow, to był faktycznie turbo brutal. Policja uciekła. Czterech na jednego, a i tak byłem wystarczająco przerażający, żeby, żeby ich odgonić.
Stop! You want me, Jack? Come and kill me! This is not our way.
Nie wierzę po prostu, że będziemy walczyć z Jacobem.
This is my creed.
Dobra, on zaraz pewnie będzie... Najłatwiej jest kontrować. Jak we wszystkich asasynach, to się nigdy nie zmieniło. Zamiast mnie zabić, on ucieka. No brawo, Jacob, jesteś świetnym asasynem.
You cannot escape.
E, wzrok orła, czyli widzicie, Kuba Rozpruwacz musi być asasynem, po prostu inaczej by się nie dało. Przyszedł tędy, tamtędy. Podbiegnijmy. Wiemy, że przedostał się tędy i wbiegł na podwórko. Obrócił się za siebie i pobiegł dalej. Uciekł. Cholera, uciekł.
Scurry back to your hole, little mouse.
Spoko, i tak nie wierzyłbym, że dla dodatku D L C e, Kuba mógłby zabić Jacoba. Nie poświęciliby tak ważnej postaci. Z drugiej strony to by było całkiem interesujące, bo powiedzmy, że wtedy e, jego siostra Eve mogłaby, e, Evie właściwie, mogłaby e, żądna zemsty ścigać Kubę Rozpruwacza. To by było całkiem interesujące, ale podejrzewam, że tą drogą nie pójdą. Dobra, małe cięcie, loading.
Going somewhere, Jacob.
Jack, you're sick.
Ranił go chyba. Tak to wyglądało przez moment.
Don't you see the irony, brother?
Jack.
Only you know who the Ripper is, but you can't tell a living soul because it would destroy you and the assassins. No, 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 no!
Jack, we can fix you.
Fix me! I am the solution.
Zabił! Nie wierzę! Poświęcili główną postać podstawki na rozwinięcie fabuły w D L C? Ale jazda. Trochę, trochę mnie dziwi jeszcze fakt, że, że nazywali się braćmi. Wi- wiadomo, asasyni, tak? Brać jedna wielka, oni mogą się tak w wewnętrznym kręgu nazywać, ale co? E, je- jeśli w tym będzie coś więcej, pamiętajcie, że bohaterami podstawki jest rodzeństwo. O, dodali polski napis, bardzo sympatycznie. Kuba Rozpruwacz. W sensie, głupio jest mi sugerować, że Kubą Rozpruwaczem jest tak naprawdę Evie, ale korcąca wizja. No dobra, zobaczymy, co będzie się, się działo dalej.
Miss Frye?
Nie, jest Evie.
Inspector Abberline. Why exactly have you had me escorted here?
My men and I have been hunting the Ripper round the clock for months now, and we've nothing to show for it. It's nothing I can tell the public.
What's the Ripper to do with me? My brother has had me summoned here from India. Can't this wait?
As far as I know, you may be the last assassin in London.
What do you mean? Where's Jacob?
I wish I knew. Your brother is nowhere to be found, even as an elusive shadow is committing the most hideous crimes the city has ever seen.
Co ona teraz się dowiaduje?
And you believe this is no coincidence?
The killer is selective and dispassionate and has left not a single trace of his passage.
I've seen such a talent for assassination and avoiding detection only once before, when I worked with the two of you. And that is why your brother summoned you before he disappeared.
You think Jacob is dead?
I dare not believe it. But if he is, you may be the only person who can stop the Ripper now. Follow me.
W sumie nie wiemy, czy, czy Jacob zginął, czy nie. Wiemy po prostu, że mógł zginąć. Że mógł w tym dokładnie momencie stać się ofiarą śmiertelną.
I'll take you to the site where the Ripper first struck. The journalists always seem to get the word first.
Nie bójcie się, ludzie w brzydkich butach. Ocalę was przed mordercą.
We get there, they've trampled the evidence, and next day's headlines are dripping with blood. The few hundred yards between Flower and Dean Street have become so dangerous that even my best constables are afraid to patrol Whitechapel at night.
Swoją drogą to ciekawa informacja, że Evie e, po zakończeniu e, rzeczy z podstawki przebywała w Indiach. Ten jej cały Henry przecież jest, jest z Indii, tak?
Let's take a carriage, shall we?
Więc ma to sporo sensu, ale daje również podstawy do jakiegoś ciekawego dodatku do gry.
I'd rather not get egg on my face again today.
I'll drive.
Dobra.
What has become of this borough?
Whitechapel is a cesspool of crime, Miss Frye, where terror reigns supreme. Elsewhere, the rich get richer, but here, the poor are living on the living, fighting to survive each day. Reporters share a view of Whitechapel as a lair of savages, monsters, and werewolves who hold honest citizens
Co się właśnie dzieje?
in a state of terror.
Pardon me? The Ripper's terror.
Dobra, coś zmulało. Dziwne sprawy.
We are not far from where Mary Ann Nichols was murdered. I knew her as Polly.
A, czy idziemy na miejsce zbrodni?
That's what her friends called her. But the woman who died here is not the woman I met a few times at the Frying Pan pub.
Then who was she?
I was hoping you could tell me. Go see for yourself.
Okej, ci nas przepuszczą. I pewnie już w tym zakamarku będzie miejsce do zbadania.
This is where the Ripper committed his first murder. Was Miss Nichols' body identified?
Her husband hadn't seen her in eleven years. He barely glanced at the poor, mutilated woman before he had the gall to forgive her for what she'd done to him. The press reported widely that Miss Nichols' finger bore the mark of a ring. It was forcibly removed, and the same is true for his other victims.
Sprawdźmy ślad krwi. krwi. O, dobra, coś się pojawia. Trzy miesiące temu liczne rany. Okej, trochę dziwna rzecz, tego nie było w podstawce. Zobaczmy, co jest za, za sianem. Nie, za sianem spokój.
Tu coś mamy. Więcej zaschniętej krwi. To jest e, ślad dłoni wyraźnie.
What did you discover?
Give me a moment.
Okej. I tu coś na górze. Dobra, mamy ostatni. Trzeci z trzech śladów. I czy coś, coś teraz stanie? Połączymy te fakty, czy o co biega? Naciśnij L dwa, aby odtworzyć trajektorię, a następnie... Okej. Czyli w ten sposób znajdziemy pierścień, tak? O, całkiem sympatyczne, ale tro-, trochę dziwne. Ona sama rzuciła ten pierścień, o co biega. Na razie nie ma to dla mnie większego sensu. Sprawdźmy. Pierścień, który mógł nosić tylko zaprzysiężony asasyn.
I found Miss Nichols' ring. An assassin's ring. She must have tossed it away during the struggle. A desperate act to protect the Brotherhood. You think they were targeted?
Yes, and the newspapers are accusing the police, me, of letting the first city of the world lapse into primeval savagery. I must take my leave, Miss Frye. I have other business in Whitechapel.
Good day, Inspector. Thank you for your discretion.
No cóż. Poznaliśmy sprawę tego zabójstwa. Eee, I co będziemy mieć dalej? Czy, czy będziemy mieli otwarte miasto, tak jak w podstawce, czy, czy coś się teraz będzie działo? Inspektor e, Abberline potrzebuje twojej pomocy. Terror szerzony przez rozpruwacza zapoczątkował falę zbrodni, a na ulicę wyleg-, wylegli e, wszelkiej maści bandyci. Od pospolitych złodziejaszków aż po naśladowców. Dzielnica Whitechapel zmieniła się w krwawą łaźnię. Misje łowy na zbirów, e, bokserski lockout? Czym jest lockout? Nie wiem. Oraz eskorta prawa są teraz dostępne. Mamy trzy rodzaje misji, e, w którymi możemy podążać.
I'll need to tackle Jack's influence over the gangs in London.
No dobrze. E, rzućmy okiem na mapę. W ogóle jaki mamy obszar dostępny w grze? Okej, czyli te pierwsze, pierwsze lokacje. Po, po, pozostałe podejrzewam przez, um, przez te D L C nie będą dostępne. Możemy sobie zaraz sprawdzić którąś z misji pobocznych, a potem e, polecieć dalej e, z misjami głównymi. Credo potwora, nieszczęście. Sugerowany poziom dziesiąty, na szczęście przyniosł mi podstaw, postać z podstawki. Poszukiwany za porwania. Dobra, no w sumie możemy się tu udać.
Zobaczymy, czy mam linkę moją. Mam moją linkę. To jest oczywiście e, nowa podstawa e, komunikacji w tej części. Wow, takiego wyskoku to ty jeszcze nie robiłaś. To jest ta właśnie rzecz dodana w Syndicate. Wygląda trochę dziwnie, no ale jakby nie patrzeć, bardzo, bardzo ułatwia granie. Jest przydatne. Ogólnie zrobiło się tak troszkę właśnie Batmanowo w tej części, moim skromnym zdaniem. Tu przeskoczymy na ten dach bez problemu, wejdziemy sobie tędy. I czy dostanę się na drugą mańkę? Tak, dostanę. Minęliśmy właśnie zadanie główne, ale tak jak mówię, będziemy chyba robić jedno na, na odcinek, ewentualnie dwa, zależy ile będą trwały. Wkraczasz na trudny obszar. Zalecane ulepszenie wyposażenia. Zobaczmy, czy ja faktycznie mam co ulepszać. Umiejętności. Nie no, mam poziom dziesiąty. A, dobra, faktycznie. Da się tu coś rozwinąć. Dobra, ale skoro nie mamy punktów, to i tak nie będziemy się nad tym zastanawiać. Co jest naszym celem? Sprowadź cel żywy, czyli chodzi o porwania. Porwania były już dodane w poprzedniej części, były całkiem ok. Rozejrzyjmy się, otagujmy nasze e, cele. Żółty. Nas interesuje oczywiście żółty. E, czerwon, czerwoni są bandyci, niebiescy są e, policjanci.
I'm just finishing off.
Pozwolę sobie podjechać tutaj, mam nadzieję niezauważony.
Once the whores are all dead, be better for it.
I zabić kolegę z góry. Zanim zobaczy mnie ktokolwiek tutaj. Bierz go, bierz go, bierz go! Dobrze. Zanim ktokolwiek się kapnął. I w ten sposób muszę go teraz e, przetransportować do jakiejś karety. Tylko jakby ją tu znaleźć? Tu, tu nie ma przejścia. No łap go, łap go, łap go, łap go, co jest?
We're going to take a walk, you and I.
Miałem już na tej postaci rozwinięte na maksa e, uciszanie celu. Bardzo...
Let's go for a stroll.
Dobra, o, już, już mam. Jest napisane na ekranie, że mam trzymać krzyżyk, a najwyraźniej mam go po prostu tapować. Jesteśmy już blisko karety.
I Don't want to hurt you. Walk.
Tylko nie wiem, czy możemy skorzystać z tej, chyba raczej z tamtej, dokładnie. Zresztą widać, że jest podświetlona. Nie wiem, czy będziecie chcieli oglądać misje poboczne w odcinkach z tej miniserii, dawajcie znać. Ja myślę, że nie będzie, nie będzie sensu. Będziemy robić sobie tylko te e, główne, bo to one są tutaj najważniejsze. A mogę tą, tą dorożką taranować dosłownie wszystko, ona jest, jest nieśmiertelna. Kurde, zdarzają się jakieś doładowania leveli. To mi się w podstawce nigdy nie zdarzało, jest, jest aż dziwne. Coś musiało im pójść nie tak. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu.
Slowly now.
Thank you so much.
Mhm, czyli tutaj, tutaj będziemy rozwijać e, ścieżkę współpracy z Frederikiem, Frederikiem Abberlinem i e, mamy trzy rzeczy u niego do zdobycia. Za wykonywanie oczywiście misji pobocznych możemy odblokować e, trzy typy przedmiotów, czyli myślę, że będzie warto. Dobrze, w takim razie kończymy tą aktywność i myślę, że skończymy sobie ten pierwszy odcinek. Było jakieś takie sensowne wprowadzenie, wie-, będziecie wiedzieć mniej więcej, na czym polega fabuła i do czego będziemy w tej e, serii dążyć. Na razie wrażenia takie sobie, zobaczymy, czy to się rozkręci, czy też nie. Także na dziś to wszystko, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeśli macie obawy, że, że ta miniseria będzie w jakikolwiek sposób wpływać na e, pozostałe dwie serie, czyli Wiedźminie i Until Dawn, nie bójcie się, to będzie po prostu ten... E, drugi materiał dziennie, e, nie ten jeden główny, także nic, nic wam nie ucieknie. E, jeszcze raz, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo. Pa, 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 pa.